Polska nie będzie implementowała żadnego paktu migracyjnego ani żadnego zapisu tego typu projektów, które miałyby doprowadzić do przymusowego przyjmowania przez Polskę migrantów zidentyfikowanych w innych krajach europejskich. To jest definitywne. Tutaj nie ma co robić z tego polityki. Państwo polskie, polski rząd nie będzie marnował wysiłku policjantek, policjantów, żołnierzy, Straży Granicznej, bo oni tam czasami ryzykują życiem, na co dzień ryzykują zdrowiem, żeby ograniczyć do minimum, do zera się nie da, ale do minimum to zagrożenie nielegalną migracją i nikt ani w Europie, ani tu w Polsce, nikt nie będzie tego wielkiego wysiłku i poświęcenia marnował jakimiś złymi decyzjami politycznymi. I to zagrożenie masową, legalną i nielegalną migracją zniknęło wraz z rządami naszych poprzedników. Przepraszam, że muszę tak to twardo określić, ale ponieważ dzisiaj słyszymy tak często te słowa o migracji, zagrożeniu migracją, trzeba tę sprawę nazwać wreszcie po imieniu.
Skierowane. Bardzo proszę, pani redaktor.
Magdalena Gronek, Polska Agencja Prasowa. Ja mam pytanie do pana premiera i do pana ministra. Czy w związku z tym, że Polska nie będzie przyjmowała migrantów, to czy to będzie oznaczało, że będziemy musieli za to zapłacić w ramach paktu migracyjnego?
Niektórzy w ten sposób sobie wyobrażają funkcjonowanie tego paktu. Ja mówię moim koleżankom i kolegom w Unii Europejskiej, jeśli ktoś chce wdrażać ten pakt, niech się nie krępuje. Polska ma swoje problemy wywołane wojną, przede wszystkim jeśli chodzi o nadmierną ilość, liczbę osób, które w sposób absolutnie uzasadniony zostały tu przyjęte, znajdują w Polsce gościnę, no ale to wiąże się z ciężarami. Nie muszę nikogo o tym przekonywać, że nic nie zmieni naszej solidarności przede wszystkim z Ukrainkami i Ukraińcami, którzy są ofiarami wojny i Ukraina może liczyć na naszą solidarność, ale cała Europa musi zrozumieć, że Polska ponosi z tego tytułu ciężary i mają nam pomagać, a nie nakładać jakiekolwiek nowe ciężary. Więc ja w rozmowach z moimi partnerami wykluczam tego typu scenariusz i typu właśnie, że Polska musi coś zrobić, bo tak mówi pakt migracyjny. Tak jak powiedziałem, są państwa, dla których, ponieważ tam wiele zapisów jest bardzo sensownych. Pamiętajmy, że ta nasza granica to nie jest jedyny problem migracyjny. Tak naprawdę to, co w Europie budzi, zresztą w Polsce też tak wiele emocji, to głównie jednak migracja, której główny nurt to było przez Morze Śródziemne z państw północnej Afryki bezpośrednio do Francji, Belgii, Niemiec, Austrii, etc. Więc ja nie chcę i nie będę nikomu przeszkadzał we Włoszech, w Hiszpanii w przyjmowaniu takich zapisów i implementacji paktu migracyjnego, który pomoże im w zabezpieczeniu tych państw przed nielegalną migracją. Bo tam jest bardzo dużo zapisów, warto o tym pamiętać, które dają narzędzia do walki z nielegalną migracją. Natomiast Polska jest państwem, które, tak jak powiedziałem, wymaga w kwestii migracyjnej pomocy i wsparcia od Unii Europejskiej, a nie jakichkolwiek nowych ciężarów. Ja tu będę absolutnie konsekwentny.
Barbara Erling.
Bardzo dziękuję. Proszę o kolejne pytanie oczywiście, pani redaktor. Bardzo proszę.
Barbara Erling, Reuters.
Chyba czy chciałeś coś dodać?
Pytanie.
Ja tylko mogę dodać do tego, że takie stanowisko, jak mówi premier, konsekwentnie zajmujemy w radach JHA, czyli tam, gdzie są ministrowie spraw wewnętrznych, i na Grudnowej, i na tej ostatniej w Warszawie. Bardzo jasno, bardzo twardo takie stanowisko wobec samego paktu, jego implementacji i samej nielegalnej migracji. To jest jeden z priorytetów w obszarze spraw wewnętrznych, walka z nielegalną migracją. Więc to stanowisko jest trwałe, twarde, niezmienne i nie jest zaskakujące już dla nikogo w Europie.
Ja rozumiem, pewnie to pytanie trochę nieśmiało nawiązuje do konferencji rzecznika niemieckiego ministerstwa po spotkaniu ministrów tutaj w Warszawie. Proszę Państwa, ja też jestem zbyt doświadczonym politykiem, żeby nie rozumieć, jak w państwach, szczególnie tam, gdzie jest kampania wyborcza i to taka przełomowa, tak jak jest w Niemczech, że kwestia migracji jest absolutnie na topie. Znaczy to i Polska nie jest tutaj wyjątkiem. Ja bym powiedział nawet, że u nas to napięcie związane z nielegalną migracją jest mniejsze niż w większości państw europejskich, bo mamy jednak trochę inne problemy i one mają inny charakter. W związku z tym nie dziwcie się, że raz na jakiś czas w jakiejś stolicy europejskiej usłyszycie komunikaty, które nie do końca odpowiadają prawdzie rzeczywistości, ponieważ na przykład kampania wyborcza u nich wymaga takiego twardego migracyjnego stanowiska, ale i proszę się tym nie przejmować i polegać na naszych komunikatach. To co do sytuacji Polski w kwestii migracji, to my będziemy podejmowali decyzję tu w Warszawie i nikt inny nigdzie indziej.
Bardzo